Ale chcą pana wykorzystać!
A niby jak?
Nie zależy im na domu, chcą się dobrać do tego, co jest pod nim.
Tak, na pewno widzieliście to, że na początku Gumball miał napis na koszulce, po czym on magicznie zniknął. I dokładnie tak, moi widzowie, przychodzę do was z kolejnymi błędami, jakie można znaleźć w niesamowitym świecie Gumballa, które podesłaliście mi wy. A pierwszy błąd z znikającym napisem na koszulce Gumballa otrzymałem od Pawła. I ja rozumiem, że można prać ubrania w Perwollu, no ale że są czyste w przeciągu sekundy? Ale mniejsza o to, przejdźmy sobie do kolejnego błędu, podesłanego mi przez Pandę.
Jakby co, nie było was tu!
Mam nadzieję, że zobaczyliście to, że w pierwszym momencie żaluzja na drzwiach jest brązowa i wisi od strony zewnętrznej drzwi. Ale jak tylko pan Small wyrzuca Gumballa i Anais za drzwi, to wówczas ta żaluzja jest od strony wewnętrznej i zmienia swój kolor z brązowej na szarą. No nie wierzę w to, że twórcy przegapili taki błąd.
Jakby co, nie było was tu!
Ale ty, drogi widzu, nie przegap żadnego odcinka na moim kanale, klikając tutaj subskrypcję oraz łapeczkę w górę, tak na lepszy początek dzionka. Teraz waszym zadaniem jest znalezienie tutaj błędu od Mikołaja. Myślę, że on jest na tyle duży, że poradzicie sobie z tym sami.
No i co teraz? W następnej scenie mieliśmy wyskoczyć przez okno.
Wymyśl inne zakończenie! Przepraszam, że czułeś się przeze mnie jak jakiś gorszy.
I jak udało wam się zobaczyć to, że coś się tutaj dzieje z czapką Darwina?
No i co teraz? W następnej scenie mieliśmy wyskoczyć przez okno.
Wymyśl inne zakończenie! Przepraszam, że czułeś się przeze mnie jak jakiś gorszy.
Dobrze, kto znalazł ten błąd, pisze, co to za błąd w komentarzu. A wszystkim osobom, co napiszą taki komentarz w ciągu 24 godzin, który będzie zawierał, co to był za błąd, to postaram się przypiąć serduszko. Teraz spójrzcie na to. W odcinku Lenistwo Gumball z Darwinem byli tak leniwi, że posługiwali się chwytakiem i po chwili Gumball kładzie ten chwytak obok siebie. Ale jak tylko oddala się kadr, to nie zgadniecie, co się dzieje. Magicznie chwytak bierze i znika. No normalnie od lenistwa Gumballa i Darwina on sobie zniknął. Bo czemu by nie?
A niech sobie dzwoni, wielkie rzeczy. To stosujmy fale mózgowe, wtedy zniknie.
Chyba że oni tak dostosowali fale mózgowe, że zamiast znikającego dźwięku telefonu dostaliśmy znikający chwytak. A ten cudowny błąd otrzymałem od Radka. Teraz przejdźmy sobie do błędu podesłanego mi przez Kaktusika, bo to, co się dzieje z tymi okularami, jest naprawdę dziwne. Generalnie tutaj chodzi o to, że naklejka raz jest na zewnętrznej stronie okularów, raz na wewnętrznej, innym razem w ogóle zmienia miejsce z prawego na lewy okular, a najlepiej to widać w momencie, jak Gumball obraca okulary, bo naklejka po obróceniu okularów powinna znajdować się tam, gdzie Gumball ma aktualnie rękę. Za pomocą magii Photoshopa nawet wam to mogę zobrazować, jak to powinno wyglądać. Wystarczy sobie to zaznaczyć i obrócić. I dokładnie w tym miejscu powinna być naklejka, a nie tam, gdzie ją dali animatorzy. No generalnie dziwne są te okulary.
Teraz przejdźmy sobie do błędów, jakie mi podesłaliście na Instagramie. A więc by zobaczyć błąd Kuby, trzeba się skupić na talerzach, gdyż mamy 5 członków rodziny, a tylko 4 talerze. Ale to nie jest błędem, gdyż błędy dopiero się pojawiają po chwili, gdyż na początku widzimy Darwina ze swoim talerzem, a tuż obok niego kończy się stół. A jak widzieliśmy przed momentem, to tutaj powinien być talerz Anais i w ogóle siedzenie Anais, a to tak wygląda, jakby ona zniknęła. Następnie mamy kadr Gumballa i Nicole, gdzie tu tylko Gumball powinien mieć talerz, a Nicole już nie. I to też widzieliśmy scenę szybciej, tak więc takie małe talerzowe zawirowania, ale jednak są.
Jesteś ziemniakiem?
To oczywiste jak płaskość ziemi. To jest Idaho, przyjaciel Gumballa Zephyr.
W kolejnej scenie, tym razem podesłanej mi przez Kopniaka, też jest coś nie tak. I żeby nie było, nie chodzi tutaj o to, że oni siedzą w powietrzu, a o to, co się dzieje za nimi, gdyż chyba ich nawiedził duch, bo w jednej scenie szafka jest otwarta, ale w kolejnej scenie przyszedł jakiś duch i on po prostu zamknął. Duchy i magia to najlepsze wytłumaczenie na wszystkie błędy. Dobra, jednak nie wszystko da się tym wytłumaczyć, bo to, co mi podesłał Antoni, tego te dwie rzeczy nie wyjaśnią. Bo najpierw wszyscy leżą poobijani na ziemi, a po chwili dzieje się magiczna regeneracja i wszyscy wyglądają dużo lepiej niż scenę szybciej, a o samym bananie już nie wspomnę. Ten to w ogóle wygląda całkowicie na nieruszonego. Za to w kolejnej scenie było coś ruszane i to coś sporego, a to otrzymałem od Olgi. Mianowicie Richard rusza i wywraca kontener, pełen zabawek Daisy. Ale po chwili znowu widzimy, jak Richard operuje dźwigiem i tam, gdzie spadł kontener, nagle go nie ma. I nie ma po nim śladu, ani nawet po tych zabawkach, co wyleciały z niego. Tak więc dziękuję wszystkim, co podesłali mi swoje błędy, a jeśli ty chcesz mieć szansę na znalezienie się na odcinku, to koniecznie zostaw tutaj subika i podeślij mi swój błąd. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose.